Cześć! Witam Cię na kursie opiekunki dziecięcej. Jeśli masz dostęp do tego szkolenia, to oznacza, że chcesz rozpocząć pracę jako niania i poszerzyć swoją wiedzę i umiejętności. A być może pracujesz już w tym zawodzie, pracujesz już jako opiekunka dziecięca, być może masz już jakieś doświadczenie i chcesz po prostu rozwinąć informacje, jakie już posiadasz. Cieszę się, że razem rozpoczniemy ten kurs i że z EDUKA Center poszerzysz swoje umiejętności w pracy z dziećmi. Co ważne, kurs ma na celu dostarczyć Ci wiedzy na temat opieki i pielęgnacji dziecka. Z nami dowiesz się, jak prawidłowo rozpoznawać potrzeby rozwojowe dziecka, a także w jaki sposób reagować i jak zachować się, jeśli u dziecka wystąpią tak zwane trudne zachowania, co oczywiście również może się w Twojej pracy zdarzyć. Opowiemy Ci na szkoleniu o tym, jak wielkie znaczenie ma zabawa w życiu dziecka, no i także dostarczymy troszeczkę inspiracji. Z nami dowiesz się, jakie ćwiczenia, jakie zabawy z dzieckiem wykonać, zrealizować, żeby po prostu było ciekawie, kreatywnie, żeby po prostu było radośnie i, i fajnie. Co bardzo istotne, to to, że jeśli masz dostęp do kursu opiekunki dziecięcej, to także musisz mieć też dostęp do kursu pierwszej pomocy przedmedycznej. Udzielanie pierwszej pomocy przedmedycznej to taka umiejętność, która jest niesamowicie istotna, niesamowicie ważna w pracy z małymi dziećmi, o czym zapewne już wiesz. My na naszym kursie opiekunki dziecięcej dajemy Ci także możliwość przejścia szkolenia z pierwszej pomocy przedmedycznej, które jest prowadzone przez doświadczonego ratownika medycznego. Bardzo ważne jest to, że możesz otrzymać zaświadczenie o zakończeniu szkolenia zarówno z jednego kursu, jak i z drugiego. Pamiętaj tylko, że aby otrzymać zaświadczenie o ukończeniu szkolenia z pierwszej pomocy przedmedycznej, musisz przerobić cały materiał, a na koniec zdać krót, krótki test A B C. Test musi być zdany na sto procent, ale masz nieograniczoną liczbę podejść do testu, więc mam nadzieję, że się uda i że wygenerujesz sobie po prostu zaświadczenie, które może okazać się pomocne podczas szukania przez Ciebie pracy. Mam nadzieję, że nasze szkolenie okaże się dla Ciebie ciekawe, no i przede wszystkim pomocne. Pamiętaj, by odznaczyć każdy materiał jako ukończony, jeśli już obejrzysz wideo i zapoznasz się z treścią, która jest w danej lekcji, bo dzięki temu na koniec będziesz mieć możliwość wygenerowania sobie certyfikatu. Powodzenia!